Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Czas na kolejny odcinek, kolejne beta testy. To jest ciągle tak mam wolne, czyli wtorek, więc bardzo dużo do przodu nagrałem, więc mam nadzieję, że docenisz moją pracę, zostawisz suba, łapkę, oczywiście możesz regularnie wpłacać donate na mój kanał, będą wspierającym, będzie mi naprawdę bardzo miło. Gramy na Kraga, ja pierdoszę. O nie, o nie, nie, tylko nie Krag. Nie lubię Kraga. A, mamy chociaż Nebirosę, który niweluje taktykę i dodaje mi szczęście. Mamy logę na starcie. I co tutaj zagrać, moi drodzy kochaniutcy? Prawko odbicia. Kryształ. Smutek. Ściana ognia. No za tych średnio szał. Slow, wraźka. Chciałem mnie raczej raszować. Czekajcie, tak, co tu widzę? To tak, fajną siłę run, fajną z buty, fajną w sumie tarczę. Tutaj widzę tak. Naszyjnik, spoko. Obrona. Okej, fajnie. To też nie jest taka zła ścieżka do tego siła czarów. Wiedza, moral, okej, dużo butów to już odpada. Pierścień pokrewieństwa maszyn, spoko, ale szału nie ma. Wolałbym bardziej to na przykład z jakimś... Bo to raczej pod jakieś bicie się, tylko czy z jakąś magią, czy bez żadnej magii się wspomagać. A no nie wiem, szczerze wam powiem, zastanawiam się trochę nad tym. Na przykład tą logistykę to tak raczej średnio mimo wszystko. Taktyka, no ja nie chcę u siebie w sumie tej taktyki. Znamie, no to na pewno chcę. Znamie to musi wejść i rozdzierający też musi w niego wejść, tak czy tak. Zagrałbym pod Nebirosa w jakimś... Że spróbował znaleźć werbunek, może się uda. Zresztą teleport też nie jest taki głupi. Empatia w ogóle jest ciężka do ogarnięcia u was, nie? No bardzo ciężko w sumie. A dobra, bramy po prostu i tyle, nie? Szczęście. A wezmę szczęście. Szczęście żołnierza. Spoko opcja. Bo stracharz może zadziałać i czekajcie. Klątwę nieumarlaka z tego można jeszcze mieć, więc spoko. Ochrona nie ma najmniejszego sensu, mi się wydaje. Chociaż nie ma raczej tak średnio. Musiałbym sobie, nie wiem, co zrobić. Barbarzyńca, unik, ostatni bastion. Nie barbarzyńca, tylko inferno. Zresztą czy pełne defa to jest, nie?
Unik to. Tylko piekielnych nie mamy. A w sumie czemu nie? Już nie robię tej balisty, bo już za późno. Nie chcę tu bram, bo to i tak się. Bardziej bym chciał poszukać... No, wiecie jak to przyzwie ten tłumu bram, tyle co nic. Dobra. Może mi będzie upierało się, będzie mi dawać cały czas, no to tak zagramy. Odporność na magię, jakbym miał jakiś slowy z tego gówna. Nie. Dobra, ten tłumu bram biorę, gniew piekieł wiadomo biorę. Biorę atak. Biorę szał. Eksperckie szczęście. I do tego minus moral u niego. Jakiś haste by się w sumie mógł przydać. Pójdę sobie chyba po prostu środek. Kasy mi w sumie zostało, nie? Gramy też na Kraga. Ale poszedłbym środek sobie. Chyba. Próbował coś fajnego jeszcze znaleźć. Umiejki jakieś ciekawe czy coś. Teraz która ścieżka? No ta raczej odpada, skoro nie, więc pójdziemy sobie tutaj. Jakiś moral. Jakaś wiedza, obrona, jakiś atak, jakiś moral. No, pójdziemy tutaj. Nie mamy dużo defa ani nic takiego. Bo nie mamy, taka jest prawda. Ten artefakt pójdzie na wywalenie, chociaż nie za dużo mi to da. Ogólnie build jest spoko, nie? Naprawdę build jest przyjemny. Build jest naprawdę przyjemny. Według mnie. Tak na moje oko. Więc klątwa byłaby spoko, ale czy to jest mus, czy haste to jest mus? No raczej niekoniecznie, nie? Można jakiś fajny artefakt może dostać. Jest mieczyk, jest hełm, jest płaszcz, jest sakwa. Sporo kasy. Build by był dopełniejszy. Byśmy mieli dwie, tu, trzy. Moglibyśmy sobie zrobić atak na full, nie? Haste'em raz, dwa i to. Staty by nie były, ale haste. Na orki. A pójdę tu. Może da mi coś ciekawego. Klątwę Marlaka mi dał. No i widzicie, nawet bez szału. Dało mi, mam już ten talent, więc wyrzucę to. I zobaczymy, czy to jest on, na pewno. Dobra. Teraz mi nie będzie chciał dać, hehe, hehe. Klątwy. <laughs> Tego mi nie będzie chciał. Nie no, musi mi to dać. Nie ma opcji. Nie ma za bardzo co innego mi dodania. Ma tylko dwie opcje, to albo tamto, nie? Więc w zupełności tyle.
No właśnie, gniew piekieł jest. Jest jeszcze wiedza. Jest 13, 9, 6, 9. I wygląda to naprawdę fajnie. Jakiś morel, jakieś szczęście, trochę many. Z tego i tak nic nie będzie. Dobra. Jest okej. Build jest taki bardzo do trzy rzeczy. Ale też ten wysoki moral może pomóc. Klątwę Marlaka też. I to szczęście, no też jakby tam, wiecie, weszło czy coś takiego. To no. Spoko. Ja chcę uwiedzenie, no to jest też takie pytanie, czy ja chcę. Czy ja chcę ciebie? No raczej chcę ciebie z odpornością. Raczej zawsze ciebie lubię. Mieszanie morale czy bicie obrażeń? Aura strachu, też masz aura strachu. Strach, aura strachu, zmniejszenie mu sił morali i tak dalej, też spoko. Chyba zagramy czerwoną. Czy kradziejowe? Kradziejowe niekoniecznie, bo on zaraz mnie sfokusuje, nie? Więc skupia całą uwagę na nim, nie? Wezmę to, bo mam te piekielne. No i wezmę ty, bo jesteś szybszy. Tutaj masz tą samą inicjatywę, już ciebie wezmę. Tutaj dostałeś boosta, no i ciebie z przelaniem. Kradniemy mu trochę tej mocy, będzie spoko, nie? No i tyle. No i znamie mamy. Znamie, klątwy, szczęścia, niech się dzieje wola nieba. No i tyle. Szału nie ma, dupy nie urywa. Bardzo mocny Nebirosik. A jeszcze szczęście dostanę z tego. Dostanę szczęście z umiejętności Nebirosa. Spoko, na czerwono jestem zrobiony. Kradnę mu manę, żeby mnie te klątwy biły. Mógłbym kraść i rzucać czary, ale raczej tak chcę raszować. Czy nie chcę stać z tyłu na mnie. No może zagrać balistę, nie? No, balista nie jest fajna. Bo pod balistę to byśmy musieli brać kulę. I balista mógłby spoko. Gra kragiem, no i tak mnie walnie dość mocno na starcie. To naprawdę nie jest przyjemne. Zobaczmy, bo tam gra Knight, to idę mu lajka zostawić, bo streamek jest. Włączę, żeby się już oglądało, żeby nie było, że mnie nie ma. Ten, ten i ten. Pierdzielnięcie. Trudno się mówi, że się dalej. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ile będzie miał ataku. Mamy 9 defa, więc też nie najgorzej.
Inicjatywa jest, więc to nie jest ten. 29-1-4. Jaki dziwny ten krak. Zobaczymy, co on tam rozdzierający, pewnie przypierdoszy jakieś popieprzone. Muszę uważać na jego podejście. A coś mi odpisali na kurs, zapisy. Ciebie damy tu, ciebie dam do tyłu. Ciebie bardziej bliżej środka. Czy to bym chce gdzieś biec? Tak jest przyjemnie, jak jesteś tam schowany. W sumie jest przyjemnie, jak on jest tam schowany. Ale może krak mnie walnie. 7 ruchu masz. Agresor. Reklama oczywiście jest u mnie. Prawie 1400 subów, naprawdę szalejecie. Super mi się to podoba. Fajnie, że oglądacie, nie? Naprawdę to jest... Naprawdę mnie to cieszy. To mu na plecy po prostu. On i tak nie dochodzi w tej turze. Mimo że ma chorą ini. Mimo że ma chorą ini, to i tak nie dochodzi. Wyścianie na oprawce, dobra. Ja gdzieś sobie gdzieś tutaj z tyłu raczej gdzieś sobie to rzucam. Bez paniki. Zmoralowałeś. Manu ukradłeś, więc już nic mi nie rzucisz. To bez to tam z tyłu. Tam będzie. Ten mnie strzeli. No dobra, to nie jest ten jakiś mocny. Łańcucha popieścisz go, mam nadzieję. Pieścisz go, mam nadzieję. Mi zabij jedną jednostkę, on mi jeszcze nic nie zrobił, nie? Ja go mogę rzucić... <laughs> Rozdzierające raczej rzucimy. No oprawcę. Będę chciał oprawcę dość mocno zbić. Central Grassland mnie sklepał. No walnął 550, sporo. Sporo, sporo. Pieski dostały, ty dostałeś. Bramy. I brama na spokojnie. To mi nie doleci wtedy, bo 7. To mi nie doleci, dobra. Raczej się bić, boom. Trochę mnie walnęło. Dobra. Okej. Bramy. Tam na plecy. Git.
Spoko. Zacznijmy od... Nie wiem, zacznę chyba od tego znamienia gościa. Żeby mnie tutaj nie męczył, a potem po prostu rzucę haste'a, nie? Tyle. Po prostu rzucę haste'a i tyle. Jedną jednostkę się trochę pozbyłem. Tutaj przyspieszenie poszło. Damy def. Tutaj ciebie, do tyłu. Bramowałeś się, przyspieszyłeś mnie. Dobra, no to coś mnie klepnie, nie? Coś mnie klepnie. No tak jak myślałem, że ciebie walnie. Dobra. Płomienne zorze nie weszły. Płomienne zorze nie weszły. No ale dobra, teraz tak, nie jesteś na pełnej strzale. Chyba. To niezle, -1. Ale co, raz dostał. Dobra, spoko. Też mu tam morale osłabiam. Przebywając koło niego. Haste'a rzucił. To jedynka. I ty jesteś ciągle nie na pełnej, wszyscy jesteście. Celowo rozstawiliśmy. Dobra. To nie jest przyjemne bić. Boję się go, strasznie się go boję, nie? To jest niesamowicie się go boję. Nie mam za bardzo jak kontry czym zabrać. Bicie tobą to nie jest spoko sprawa. Bo on mi dużo odda, jak pójdę tobą, a ciebie nie chcę jakby tak mocno tracić, nie? Też jak się tutaj przesunę, dam waita na razie. Okej, tam jesteś zblokowany. Teraz mam grupowego haste'a. Muszę to walnąć, po prostu muszę. Może ucieknie. Mi ucieknął, ucieknie, no ale okej. Okay. Dobiegniesz. Dobra, bijesz ciebie. Płonący będą wchodzić, no nie wchodzą. Wchodzę tam. Okej. 38, 0, 18. Do 5 was, ale jak z tobą wyjdę, to mi wiwka walnie, ale on się może przesunąć, nie? Dobra. Dobra, fajnie. Super. 14, git. Git, git, git. Git, dobra, czyli ciebie już nie ma, mogę w ogóle już przerzucać.
Wiem. Wiem, że masz chorą ini, wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Dobra. Ciebie zgnębiłem. A ty stój tam na tym defie na spokojnie. Minus moral, ulala. GG, super. GG! Pykło! <laughs> Hani chyba nie dał rady presji, ale dobra buildzik był, dobrze się mi to grało tym buildem, naprawdę był solidny. Miał dwa pierścionki, nie no, było widać, to było jakby jego, nie, więc miał sporo ini i miał te inicjatywy, tylko miał staty straszne. Jakiś build musiał mieć niedorobiony. Te płonące też tak średnio w sumie wchodziły, ale ostatecznie wyszło spoko. Jednak dużo szczęścia i dobre obrażenia, fajne statystyki, fajny buildzik w sumie był, fajnie, że wpadliście, zostawcie łapkę, suba. Czasem są krótsze odcinki, czasem dłuższe i tak dalej, i tak dalej. Różnie to bywa. Fajnie, że wpadłeś, wysyłam ci serduszka i zachęcam do kolejnych odcinków. Dzięki ci i do usłyszenia następnym razem. Bye bye!